dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt cztery. W dupie to mam w takim razie. Niech już to leci. Trudno. Będzie najwyżej ucięte. Nic nie, nic z tym nie zrobię. Mhm. Trzeci, dwadzieścia, osiemdziesiąt pięć. Punkcior. Blissfox trzynaście. trzy punkty, dwieście siedemdziesiąt osiem. Nosderk trzynaście. trzy punkty, dwieście osiemdziesiąt cztery. Następny Vida Carne Salari bez tego. Yy, trzynaście. No to jest trzy punkty, czyli dwieście osiemdziesiąt siedem. Lizard. Czwarte, szesnaście to jest yy, trzysta trzy. Następny Szarikow, nie, nie. Yy, dwa to jest dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Proszę bardzo. Daniel Johnson. Yy, dziewiąte. siedem punktów to jest dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Win, nie, nie klaskanie, nie klaskanie, klaskanie, nie klaskanie. Czwarte, Danny Gunnar. trzysta szesnaście. Następny, Salter, ósme. osiem to jest trzysta szesnaście też. Widzę, to proszę bardzo, jakaś niezła roszatka wyjdzie. Pierwsze, Rutil, proszę bardzo, trzydzieści pięć, czyli trzysta pięćdziesiąt cztery, proszę bardzo. K dwadzieścia jeden, nie klaskanie, James Foster dziesiąte, to jest sześć punktów, czyli trzysta czterdzieści siedem. Wikisaur dwunaste, cztery punkty, trzysta czterdzieści osiem. Ryan Loriano. Um, kurde, dziewięć, nie klaskanie, dziewiąte, Rabbit. To jest siedem, czyli trzysta osiemdziesiąt jeden. Bez punktu, szóste, dwanaście, czyli czterysta siedemnaście. I na nieklaskanie, drugie, dwadzieścia pięć to jest czterysta sześćdziesiąt jeden. Zobaczymy. I teraz faza finałowa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No się mam te klatki, trudno, jak ma tak się, ma tak się operator zachowywać, to chrzanie taki interes po prostu serdecznie. Niech się operator ogarnie albo po prostu zostanie to skierowane gdzieś, gdzieś dalej, bo ja chcę to po prostu zacząć od początku do końca, ale że są jakieś jajca nieziemskie i o dziwo tylko ja mam problem, a jakoś inni nie mają problemu, to nie wiem. Może potrzebny jest fachowiec, nie wiem, nie znam się. Do rzeczy, finał. osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt siedem. Także ładnie, odbił się od dna. osiemnaście. To jest szesnaście, czyli sto pięćdziesiąt dziewięć, także nieźle. dwadzieścia siedem, cztery, czyli sto siedemdziesiąt osiem. piętnaście, czyli dwadzieścia dwa, czyli dwieście jeden. Bez punktu. Czwarte. pięć, wow. Arkas dwudzieste piąte. sześć to jest dwieście trzydzieści dwa. Rainy siódme.
dwa, dwieście siedemdziesiąt pięć, sześć, trzysta trzy. Mhm, dwudzieste czwarte to jest punktów siedem, czyli dwieście pięćdziesiąt siedem. Next, Yami, szóste. To jest czterdzieści pięć, czyli trzysta jeden, też ładnie. Miczek czternaste. dwadzieścia cztery to jest dwieście siedemdziesiąt osiem, także wow. dwudzieste drugie Wlaski to jest dziewięć, czyli dwieście sześćdziesiąt siedem. Ciuk to jest dwudzieste ósme, czyli trzy punkty, czyli dwieście sześćdziesiąt dwa. Zifox piąte, pięćdziesiąt punktów, czyli trzysta trzydzieści pięć. Rio Ranski jest dwudzieste, to jest dwanaście, czyli dwieście siedemdziesiąt osiem. Blitzfox ósme, dziewięć, czyli trzysta siedemnaście. Nosderk dwunaste, dwadzieścia osiem, czyli trzysta dwanaście. Vida no to nie. Zelerich L F R drugie, siedemdziesiąt, czyli trzysta pięćdziesiąt siedem. Dokładnie. Kij z tymi komunikatami w nosie to mam, niech się ogarną. Ogarną swoje cztery litery, bo to nie ma po prostu sensu. sześćdziesiąt dwa, dwa, dwieście dziewięćdziesiąt cztery, trzynaście, dwadzieścia sześć, trzysta dwadzieścia trzy, piętnaście, trzysta trzydzieści, czternaście, trzysta czterdzieści sześć. Czyżby było do jakiejś przemiany? Ale dobra, zobaczymy. Mhm. pięć punktów, czyli trzysta pięćdziesiąt dziewięć. No to się kurde potasuje. To tak srogo. jedenaście, czyli trzysta sześćdziesiąt pięć. O, punkcior. Jest punkcior. trzysta czterdzieści pięć, kurde, no ale widzisz, jest. Mm, szesnaście. czterdzieści, czyli czterysta jeden. Bez punktu. dziesiąte, czyli czterysta pięćdziesiąt. Kinan. Klaskanie. Pierwsze. Punktów, czyli czterysta siedemdziesiąt jeden. Czyli jednak mimo tych tam roszad, jednak jakby teraz zostaje Włoch. Cały czas. To tylko jeszcze skopiować. Mhm. C. V. Tak. Proszę. Uprzejmie.
Proszę mi to poukładać i posegregować. Dane sortuj, kolumny B rosnąco. Śledzony, dobra, no to malejąco. Kał, dobra. A czemu nie ma czterdziestego czwartego miejsca? A jest, dobra. To się przesunął, dobra, okej. Wszystko jasne, dobra. No i dobra, teraz tak. Sobie to przybliżę. Dobra, sto pięćdziesiąt jest. Pozycja lidera obroniona, ale za to awansik Jaspera z trzeciego na drugie i spadek Kinana z drugiego na trzecie. Czyli mamy zmianę wicelidera pierwszego i drugiego. Tu sreberko, a tu brązik. No, Jasper z powrotem wraca na miejsce drugie. No ale zobaczymy. Awansik Rabita na, z piątego na czwarte i spadek, prawda, z czwartego na piąte. Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie dalej. Utrzymane szóste Ryana Lueriano, James Foxter awansik z ósmego na siódme. I uwaga, Lizard awansuje z dwudziestego pierwszego aż na miejsce ósme o trzynaście oczek wzwyż. Czyli mamy miejsce ósme. Tak samo awansik Marutil z dziesiątego na dziewiąte. Również awans zalicza Zelrich L F R o dwanaście oczek z dwudziestego drugiego na dziesiąte. Spadek Wikizaura z siódmego na jedenaste. Utrzymane dwunaste Saltyra. Również Zifox mocno tutaj się podniósł o czternaście pozycji wzwyż z dwudziestego siódmego na trzynaste. Spadek K dwadzieścia jeden z dziewiątego na czternaste. Spadek Deny Gunnar z trzynastego na piętnaste. Wzrost Daniela Johnsona, Johnsona z osiemnastego na szesnaste. Wzrost Blissfoxa z dwudziestego piątego na siedemnaste, także ładnie osiem oczek w górę. Spadek Dexa aż o siedem miejsc z jedenastego na osiemnaste. dziewiętnaste. Nosderk wzrost o pięć oczek z dwudziestego czwartego na dziewiętnaste. True Blue również wysoki wzrost, aż o czternaście pozycji z trzydziestego czwartego na dwudzieste, także wow. Również Yami z trzydziestego pierwszego na dwudzieste pierwsze, dwudzieste drugie. Tobiobi to spadek o siedem miejsc w dół, tak samo Timon z piętnastego na dwudzieste trzecie, również Pamtar z dziewiętnastego na dwudzieste czwarte, Abysim z szesnastego na dwudzieste piąte, Win z siedemnastego na dwudzieste szóste, Tarikow z dwudziestego na dwudzieste siódme, wzrost Ribozurej z trzydziestego dziewiątego na dwudzieste ósme, aż o jedenaście pozycji wzwyż do góry. Także wow, Vida Carno Solari niestety spadek z dwudziestego trzeciego na dwudzieste dziewiąte, tak samo Rio Ranscale z dwudziestego szóstego na trzydzieste, Miczek niewielki spadek, ale jest trzydzieste pierwsze, jedno oczko. Wzrost Rainy z trzydziestego siódmego na trzydzieste drugie, trzydzieste trzecie Wlaski, spadek z dwudziestego dziewiątego, wzro-, spadek również Siuka z dwudziestego ósmego na trzydzieste czwarte, trzydzieste piąte utrzymany Ruby Demon Wolfa, spadek Joxa na trzydzieste szóste z trzydziestego drugiego, yy, spadek również Lokiego z trzydziestego trzeciego na trzydzieste siódme, utrzymane trzydzieste ósme Arkesa, trzydzieste dziewiąte King Kira, spadek o trzy miejsca z trzydziestego szóstego na trzydzieste dziewiąte, wzrost Zarafa Giraffe o jedną pozycję na czterdzieste. Sabi dzięki zwycięstwu wzrósł o trzy miejsca wzwyż, nie jest już ostatni, tylko czterdziesty pierwszy, yy, czterdziesty drugi jest w tym momencie Aaron, spada niestety z czterdziestego miejsca i spadek również Bluśka, czterdzieste trzecie, przedostatnie o jedno miejsce i również spadek Lenarta z miejsca czterdziestego trzeciego na ostatnie, czterdzieste czwarte tymczasowo. Tak to wygląda. Dobra. Pewnie poucinało, co niemiara, także ja to już kończę.